Cześć, witamy w tym odcinku. Dzisiaj, nie dzisiaj, ale ostatnio trafia do nas ulubiona marka Michała do wyciągania silników. Mercedes A-klasa w automacie. I tutaj znajoma poprosiła, żeby sprawdzić, bo jakąś plamkę miała pod pracą. I czy faktycznie, czy to jakaś woda spłynęła, czy coś?
Woda.
Woda, nie?
Mhm.
No i tutaj wjechałem sobie na kanał i popatrzcie się, jaka plamka mała. Dosyć duży wyciek oleju. O, tam coś jest jakieś, popatrz, jaki tam jest patent z opaską. Poświecić, ja zrobię zbliżenie. O. Działa?
No, działa.
A widać skąd leci, czy nie widać?
Pokrywy.
Czyli pokrywa do wyautowania.
Aha.
A tutaj, żeby ją wymienić, kojarzysz jak tutaj jest, czy nie kojarzysz?
Nie wiem, jeszcze nie wymienię.
Czy trzeba wyjeżdżać, w najgorszym wypadku wyjedzie się silnikiem, nie?
No pewnie. Taki problem to nie problem.
Zobaczmy może, bo może zwracamy uwagę na wyciek, który wiedzieli, że jest i chodziło o inny. Ty, tu coś jest. O właśnie, mówię o przeźroczystym płynie. Tu jest taki przeźroczystawy płyn.
No to, no to, no to, no to.
Sprężarka? O, jest, popatrzcie.
No.
O, może teraz zobaczymy dobrze. Popatrzcie się. Widzicie? Czyli ty musiał to syknąć, jak był gaz w klimie. Też jeszcze jakiś wyciek. Czekaj, jak ona nazwała ten zapach? Bo olej pewnie by rozpoznała. A tutaj nazwała taki zapach apteczny, taki jak...
Z klimy to... No, może być apteczny.
Taki apteczny zapach, tak. No i faktycznie tutaj, no ale to naturalnie idzie tak ta śruba, czy nie naturalnie ona idzie? Coś tu jest albo...
Co, no teoretycznie na taka śruba, ale czy aż tak długa?
No. A czekaj, zobaczmy z drugiej strony może, czy tak...
To nie wiem.
No, to mamy odpowiedź na pytanie. Popatrzcie się, tu jest krótka śruba.
No.
O, taka. Nie wystaje łebek. A tutaj ktoś wkręcił sobie też z takim łebkiem, o łebku mówimy tutaj, w śrubie, ale zdecydowanie za długą. I to, że wkręcił za długą śrubę, przetarło przewód i naraziło klientkę na dosyć duże koszta w tym momencie, o ile klima wcześniej działała. Także mamy wyciek oleju bardzo duży, wyciek tutaj też oleju, ale z klimatyzacji. I tam Michał jeszcze szuka coś w okolicach skrzyni.
Nie, na silnik patrzę cały czas.
Nie, widzę, że jest rozrusznik albo po regeneracji, albo coś, to
To wyciągali motor.
może wyciągali mu. To chociaż da się wymienić bez...
Skrzynia słucha czy nie słucha chociaż? Skrzynia słucha.
Słucha.
Może oleju nie będzie, ale to widok ten na wydechu jest piękny, nie?
Mhm. No, taki wyciek to nie wyciek.
Czyli tak, mamy zdiagnozowane. Tutaj na pewno, jak tutaj Michał mówi, że spod pokrywy się leje. Leje się tutaj ten zapach, jest zdiagnozowany, czy tutaj została zastosowana zła śruba, przez co przetarło ten przewód i faktycznie ten olej tutaj, co widzimy, o takim specyficznym zapachu wydobywał się na zewnątrz, przeźroczysty, czyli wszystko by się zgadzało. Natomiast nie wiem, czy zdaję sobie sprawę z tego wycieku olejowego tutaj.
Ale ewidentnie ktoś, kto robił wcześniej przy tym aucie, to miał wszędzie za długie śruby.
O, no tutaj też od cewki jest kombinacja, no.
Kombinacja.
Ja się obawiam, żeby tam nie było jakiegoś pęknięcia albo takich innych historii, nie?
A może nie.
No nic, zobaczymy. Tutaj pozdrowimy od razu właścicielkę samochodu, bo ogląda nasze filmy. Także tutaj powiem jej, żeby sobie oglądała film, to będzie wiedziała, o co chodzi z jej samochodem i zadecydujemy wtedy, co dalej robić. Bo wiem, że była na kupnie auta, a tutaj trochę dokładki, jakby nie patrząc, będzie. Uuu. Uuu. Uuu.
No tak, jakbyśmy wyciągali silnik, to zmienimy od razu sobie.
A tutaj?
Tak. Tu jest dziura.
O. Dobra.
Trzeba będzie zamiatać tylko.
To chyba odpowiedzieliśmy sobie na pytanie, czy warto, czy nie warto naprawiać to auto. No nie wygląda to obiecująco.
Zwłaszcza, że tutaj na zawieszeniu siedzi wszystko. Siedzi silnik.
Dokładnie. Także nie będziemy zdradzać imienia, ale pani D, przepraszamy za te dziury, ale to było konieczne, żeby zweryfikować bezpieczne poruszanie się dalsze pojazdem. Także w tym odcinku to już wszystko. Dzięki za poświęcony czas. Jeszcze raz tutaj poświęcimy na ten ładny wydech, bo temperatura i olej lubią się.
Lubią się.
Także dziękujemy za poświęcony czas i pozdrawiamy.